Cześć, mam dzisiaj dla Was niespodziankę i tak jak widzicie w tytule filmu, przygotowałam materiał z 10 najtrudniejszymi pytaniami z kategorii B. Są to pytania, na które nasi użytkownicy w tym roku udzielali najwięcej błędnych odpowiedzi, w związku z czym można uznać, że są one dla nich najtrudniejsze. Pytania jak zwykle rozwiązujemy w naszej aplikacji mobilnej Ltesty Testy na prawo jazdy i tym razem są to same pytania specjalistyczne. No to zaczynamy. Którym z wymienionych zespołów pojazdów możesz kierować, mając prawo jazdy kategorii B? Odpowiedź A. Samochodem ciężarowym o dopuszczalnej masie całkowitej 2,5 tony z przyczepą lekką. Odpowiedź B. Ciągnikiem rolniczym z dwiema przyczepami. I odpowiedź C. Samochodem osobowym z przyczepą, których łączna dopuszczalna masa całkowita wynosi 4,5 tony. No tutaj, żeby podać prawidłową odpowiedź, musimy odwołać się do przepisów, które mówią, że mając prawo jazdy kategorii B, możemy kierować zespołem pojazdów złożonym z pojazdu, którego masa całkowita nie przekracza 3,5 tony oraz z przyczepy lekkiej. Czyli pasuje nam to do odpowiedzi A, samochodem ciężarowym o dopuszczalnej masie całkowitej 2,5 tony z przyczepą lekką. Nie możemy kierować ciągnikiem rolniczym i nie możemy kierować zespołem pojazdów, których dopuszczalna masa całkowita przekracza 4250 kg. Jaki jest cel stosowania układu ASR w samochodzie osobowym? Odpowiedź A. Przeciwdziałanie poślizgowi podczas hamowania silnikiem. B. Zapobieganie blokowaniu kół hamowanych. C. Przeciwdziałanie poślizgowi kół podczas ruszania. Czym jest system ASR? Z angielskiego, skrót z angielskiego Acceleration Slip Regulation, w polsku system kontroli trakcji. Jest to system, którego głównym zadaniem jest niedopuszczenie do nadmiernego poślizgu kół podczas przyspieszania. W związku z tym odpowiedzią, którą nam tutaj pasuje, jest przeciwdziałanie poślizgowi kół podczas ruszania. Którą z tych czynności masz obowiązek wykonać podczas wyprzedzania samochodem osobowym we mgle poza obszarem zabudowanym? Odpowiedź A. Dawać krótkotrwałe sygnały świetlne. Odpowiedź B. Dawać krótkotrwałe sygnały dźwiękowe. I odpowiedź C. Włączyć tylne światła przeciwmgłowe, niezależnie od stopnia ograniczenia widoczności. To jest pytanie, które dotyczy ściśle jednego z przepisów prawa o ruchu drogowym, które mówi nam, jak powinniśmy się zachowywać podczas jazdy w warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza spowodowanych właśnie mgłą czy opadami. I dotyczy ona tego przepisu, że poza obszarem zabudowanym podczas mgły w czasie wyprzedzania lub omijania powinniśmy dawać krótkotrwałe sygnały dźwiękowe. W związku z tym odpowiedź prawidłowa to odpowiedź B. Dawać krótkotrwałe sygnały dźwiękowe. Jedziesz z prędkością 80 km na godzinę. Jaka pozycja początkowa zapewni Ci optymalny tor jazdy po zakręcie? Odpowiedź A. Na środku drogi z częściowym przekroczeniem widocznej linii. I już od razu dyskwalifikujemy tę odpowiedź, ponieważ wiemy, że nie możemy przekraczać linii środkowej.
Odpowiedź B. Przy linii rozdzielającej pasy ruchu na prawej połowie jezdni. I odpowiedź C. Przy prawej krawędzi jezdni. I tutaj musimy odwołać się do technik kierowania pojazdem, które mówią, że przy zakręcie w prawo, który mamy tutaj na zdjęciu, zakręt należy rozpocząć od osi jezdni. W szczycie zakrętu zbliżyć się do prawej krawędzi jezdni, a wychodząc z zakrętu należy wrócić z powrotem do osi jezdni. Biorąc to pod uwagę, odpowiedzią prawidłową będzie odpowiedź B, czyli rozpocząć przy linii rozdzielającej pasy ruchu, bo jest to nasza oś jezdni. Odpowiedź C byłaby prawidłowa, gdyby był to zakręt w lewo. O czym ostrzega świecąca się na czerwono w czasie jazdy samochodem osobowym lampka kontrolna z symbolem akumulatora? Odpowiedź A. O uszkodzeniu akumulatora. Odpowiedź B. O całkowitym rozładowaniu się akumulatora. Czy odpowiedź C. O nieprawidłowo działającym ładowaniu akumulatora. Lampka kontrolna z tym symbolem zapala się podczas uruchomienia silnika, no i za chwilę gaśnie. A jeżeli jest inaczej, zapali się podczas jazdy, oznacza to uszkodzenie układu ładowania. W związku z tym prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C o nieprawidłowo działającym ładowaniu akumulatora. Jaka jest dopuszczalna minimalna głębokość bieżnika w oponie niewyposażonej we wskaźnik granicznego jej zużycia? Odpowiedź A 1,6 mm, odpowiedź B 2,6 mm i odpowiedź C 3 mm. Taką dopuszczalną wartość określa rozporządzenie w sprawie warunków technicznych pojazdów i w przypadku opon, które nie posiadają wskaźników, jest to 1,6 mm, czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A. W którym momencie wciśniesz pedał sprzęgła, gdy jadąc z dużą prędkością samochodem osobowym planujesz wykonać manewr hamowania? A. Przed naciśnięciem pedału hamulca. B. Równocześnie z pedałem hamulca. C. Gdy prędkość poruszania się samochodu spadnie do minimalnej dla aktualnego przełożenia. No i tutaj znowu musimy odwołać się do technik kierowania pojazdem, ponieważ z tego zakresu jest to pytanie. I teraz dla pojazdów jadących szybko manewr hamowania należy rozpocząć naciskając najpierw hamulec, zmniejszając prędkość, a w końcowej fazie hamowania naciskając sprzęgło. W związku z tym będzie nam tutaj pasowała odpowiedź C, gdy prędkość poruszania się samochodu spadnie do minimalnej dla aktualnego przełożenia. Czyli wówczas, gdy zmniejszymy już prędkość, to jest ten moment, kiedy powinniśmy wcisnąć pedał sprzęgła. Ile wynosi maksymalna dopuszczalna prędkość samochodu osobowego na drodze za tym znakiem? Zanim wybierzemy właściwą odpowiedź, ustalmy, co to za droga. Widzimy, że jest to droga poza obszarem zabudowanym. Jest to droga dwujezdniowa o dwóch pasach ruchu w jednym kierunku. Jeżeli to już wiemy, to wiemy również, że według przepisów dopuszczalna prędkość na takiej drodze to 100 km na godzinę.
Jaka jest maksymalna dopuszczalna odległość, licząc od tylnej płaszczyzny obrysu pojazdu, na którą może wystawać ładunek przewożony pojazdem samochodowym? Odpowiedź A 2 metry, odpowiedź B 1 metr i odpowiedź C 0,5 metra. Oczywiście określają to przepisy prawa o ruchu drogowym i ładunek nie może wystawać z tyłu pojazdu na odległość większą niż 2 metry od tylnej płaszczyzny obrysu pojazdu lub zespołu pojazdu. W związku z tym odpowiedź prawidłowa to 2 metry i taką należy zaznaczyć. To już wszystkie pytania na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał Wam się tego rodzaju film. Jeśli tak, piszcie w komentarzach, będziemy przygotowywać więcej, ponieważ oczywiście więcej niż 10 pytań sprawia Wam problemy. Całą bazę pytań, nie tylko te najtrudniejsze pytania, znajdziecie w naszym serwisie ltesty.pl oraz w naszych aplikacjach mobilnych Testy na prawo jazdy, Ltesty.